Mijamy jakiś festyn. Fajna pompa strażacka. O, lamy. Nie lamy, tylko alpaki, co ja gadam. <laughs> To są lamy. Zawsze pierwsze skojarzenie to jest lamy. A tam zaraz będzie lany. Lana sobota. Czyczkowy. Chata kaszubska skansen. Haneczka już tam zdjęcia porobi odpowiednie. Marzy mi się schabowy i mizeria. 900 metrów. Stawiam. O matka. 500 metrów do restauracji. Haneczka zadecydowała, jedziemy. Ale chojraczka. Ale chojraczka. To jest ten kościół, który też spowodował, że chciałem go obejrzeć i spowodował, że chciałem jechać przez Brusy. A teraz restauracja. Czy on nie ma takiego kształtu trumny? O, jak pięknie. Mówimy, idziemy do restaurantu. Ale nie ma parasoli żadnych. Kapitalna ulica. Restauracja bez parasoli. Schabowy 21 w Staromiejskiej, w Brusach. Cicho. Haneczka poszła zobaczyć, czy można z psem. Cholera jasna. Jak nie można, to co? Na wynos? Jakie są ceny na przykład? Zapiekanka 14 zł. No dobrze. Czy pani już wie, co zamawia? Dlaczego? Ja zjadł kaszubską zupę rybną. <laughs> Piesek sobie odpocznie w tym czasie, potem jedziemy ładować. No, ja dawno nie jadłem, a pachnie. A ty co masz?
Filet z kurczaka.
Drobiowy?
Dziękuję serdecznie.
Ale dziękujemy.
Ajajaj.
<laughs> Super. Milunia, żałuj, że nie jesteś człowiekiem. <laughs> Później dostaniesz mielonkę swoją.
Zobacz.
Biedny pies. Słuchajcie, te dwa dania, co widzieliście, 81 zł, a nie 106. Naprawdę się nażarliśmy. A Hania to jeszcze wzięła do kieszeni. No, także ten bar As to było w porównaniu do tego to słabiutki. A tak mi się marzyła rybka, nie? Z frytkami. A tu prawdziwy schabowy, uciekający z palcem. Gruby, fajny też i ubity. Na okrągło tu tłuką te kotlety. Naprawdę dobre. Dwa dania 81 zł. Z Coca-Colą. Dwie babki padły po obiedzie. Znowu jesteśmy w Brusach. Znowu ładowanie. Znowu działa. Ale z daleka patrzymy. Ja pierniczę, jakiś samochód stoi, się ładuje. Ale on zwęża innym stylem. <laughs> Mila czujna, rozgląda się, patrzy, czeka, nie zaśnie, czeka za pancią, za Haneczką i za Chiny nie chce zasnąć. Co przejdzie jakaś pani gdzieś tam podobna sylwetką, to ona wstaje i mówi sobie, może to ta pani. Jej nic nie mówię, że idzie pani. Patrzy. Niucha, niucha, niucha.
Poznała Niunia. Poznała, tak.
Człowiek. Brusy. Tu jeszcze asfaltu nie mają. Zdaje się, jechałem tędy 3 lata temu. No jeszcze o tej porze to my nie jechaliśmy tak. Już po 20 ciemno się robi. Jedziemy z Brusów. Zostawiamy z tyłu deszcze i burze. I szukamy miejsca noclegowego. Prawda?
Tak.
Jest która? 20 dochodzi. Za 7.
Gdzie jest?
Kręgi Kamienne Leśno. 20:30. Nie mamy jeszcze miejsca.
Gmina Kościerzyna. Gmina Kościerzyna Dziemiany. Panie, a gdzie tu rozbić namiot? A niech mnie kolano zaboli, jak nie pojedziemy do Milkowa. <laughs> Fajnie. Dochodzi 21. Wciąż nie mamy miejsca do noclegu. Oto parking leśny chyba się zbliża. Siódmy dzień naszej wyprawy. Nocleg. Jest godzina 21. Jest dosyć ciepło, spokojnie, pochmurno, ale nie pada trochę w Kościerzynie, w Brusach kropiło, a my jedziemy do Kościerzyny. Natomiast były po drodze żurawie, bo tutaj właśnie się pojawiają. I tu założę się, że rano też będą. O, jak tu się marzy sarna jaka. Tu się marzy sarna jaka. Milunia, dobra trawka? Za mało dostałaś jedzonka? <laughs> Jak spojrzała. Jedzie twoja pani.
Gdzie mój? Co?
Tu. Już gotowa do polowania. Ogon w górę. I zaraz może nastąpić atak. Milka, może być tutaj domek? Trochę samochodów jest, ale trudno. Musimy gdzieś spać.
To już coś wyczuła. Ona już prawie. Już była gotowa, żeby wchodzić.
Twardy grunt jest, trzeba pompować materac. A co ty chcesz teraz z butelką ci odbiło? Ale pięknie śpiew ptaszków.
No. Prosimy, zapraszamy panią na salony.
No, idź odpoczywaj.
Proszę bardzo. Na salony, proszę.
Idź zobacz.
Można? No i zobaczyć.
No, ona tutaj ma za dużo zwierzyny.
Co ty za bardzo wyzwalaczy dużo jest.
Tak robią sarny, jelenie. Szczekają. Tylko czekać, jak wyjdzie. A ta już chętnie.
Ja tak jechałem w nocy i za przystankiem PKS-u takie coś było. Bardzo blisko. Jak mnie to wystraszyło. Pięknie cykają świerszcze. A my już po tych 7 dniach wyćwiczyliśmy sobie, taki wytrenowaliśmy sposób pakowania, rozpakowywania. Każdy też ma swoje zadania niemówione, nie notowane, po prostu one się same zadziały. A tam ciemno. Prawdopodobnie będzie zaraz padało. Jest po 21. Za chwilę kładziemy się. Milunia już ugotowana jest. Jest sobie śpi. Ale jak? Przed chwilą była taka czujna, aktywna, a tu już oczka zamknięte. <laughs> Nasza kochana.
Ty jej nie puszczaj.
Ja jej w ogóle nie puszczę, ona jest nieprzytomna. Padła jak nasza. No i znowu to jest to. Ekran rozświetlony, a jest tak naprawdę ciemno. Sztuczne obrazy z tych telefonów. Milupsko, milupsko, kochana. Tak. Tak. Zaraz zdejmiemy szaleczki, żebyś tam numeru jakiegoś nie wywinęła. Nagle jak się ożywisz.